Kamiszka ostro odpowiada Wardędze. Uhu.
Słuchajcie, armia pana Wardęgi
Mi Kamiszka tylko wczoraj napisała, że daj żyć innym. Coś takiego mi napisała.
mnie atakuje, ale wiecie, że ja mam to w dupie. Ogólnie chciałam poruszyć ostatni raz ten temat, temat wypowiadać. Słuchajcie, tutaj nie chodzi o jakby samych fitloversów i o to, czy oni kogoś oznaczyli na zdjęciu, czy nie. Dlaczego bronisz oszustów? Właśnie do tego zmierzam. Słuchajcie, ja oglądałam fitloversów relacje, jak oni robili tą relację, inspirowali się tą parą, która robiła to zdjęcie i wstawiali to, że oni się inspirują tym, że oni
Ale nie podpis... I co to wnosi do sprawy? Wystarczy zdjęcie podpisać. Story znika po 24 godzinach.
będą robić takie samo zdjęcie jak oni.
I wcale nie oznaczyli jego Instagrama, tylko po prostu pobrali jego TikToka.
Zrobili sobie dla siebie taki challenge, czy podołają, czy nie. Także jakby to nie było wielką tajemnicą. Oni sami to wstawiali. I Sylwek zarzucił im, że oni nie oznaczyli tej pary w zdjęciu. Słuchajcie, czy naprawdę mamy takie czasy, że
Że własność intelektualna jest chroniona? Mamy takie czasy.
w życiu najważniejsze jest to teraz, aby kogoś oznaczać na
Nie, nie jest to najważniejsze w życiu. W życiu najważniejsze jest, żeby być szczęśliwym, mieć co jeść, nie krzywdzić innych. Ale jeżeli się robi od kogoś, bierze jakiś pomysł, to mi się wydaje, że warto by było tam oznaczyć, nie?
Instagramie, jak się kimś inspirujesz. No proszę was, to jest takie chore dla mnie.
Uf.
Pan Sylwek wczoraj napisał, żebym się zapoznała z prawem. Ale jakim prawem, skoro oni
Prawo własności intelektualnej.
nic nie ukrywali, oni pokazywali, że się inspirują tą parą i że będą robić takie samo zdjęcie. Oni tego nie ukrywali, oni to normalnie pokazali.
To czemu nie podpisali, nie oznaczyli gościa na zdjęciach, jak nie ukrywali? Teraz już jakoś oznaczyli. Po moim wpisie oznaczyli, a wtedy nie. Dlaczego? Trendy na TikToku to jest coś zupełnie innego, bo to sam TikTok nawet zachęca. Jest specyficzny regulamin TikToka, ale tu mówimy o Instagramie.
Więc jakby sama ta para,
Ale też oglądałem materiał o TikToku, że twórcy też się wkurwiają, jak ktoś bierze od nich pomysły i na przykład na taniec i nie jest to podpisywane. Jest takie na Netflixie. Wyjaśniamy. I tam jest odcinek o mediach społecznościowych i chyba, albo o tańcu chyba, no.
którą oni się inspirowali, nie ma nic przeciwko temu, rozumiecie? Ale oczywiście znalazła się osoba, która już ci
No osoba nie ma nic przeciwko temu, bo o tym nie wiedziała nawet.
puszczam. Osoba, która
Wiecie, też można powiedzieć, że francuski artysta nic przecież nie miał pretensji do Wersow o to logo. No bo kurwa on nie wiedział. A jak się dowiedział po moich filmach, to nagle prawnicy rozmawiają i tam się kotłuje. Bo nie wiem, Kamiszka myśli, że fitloversów śledzą gwiazdy z zagranicy i sprawdzają, jakie fitloversi wrzucają zdjęcia? No nie bardzo.
Się do tego przyczepiła, ale ta para jakby nic do tego nie ma. Oni sami
Bo oni nie wiedzą.
nie mają nic do tego. Więc uważam, że w ogóle w dzisiejszych
Ja też, póki nie znajdę, że ktoś skopiował mój film i wrzucił na YouTube'a i zarabia na tym, to nic do tego nie mam, bo o tym jeszcze nie wiem, ale jak się już dowiaduję, to wtedy działam.
czasach to jest chore. Jeżeli już tak idziemy w stronę prawa, że pan Sylwek mówi, żebym sobie zerknęła na prawo, czy oznaczanie kogoś, jak się kimś inspiruje, jest takie ważne, to ja się pytam, czy nękanie kogoś i robienie komuś sztucznych aferek świadomie, gdzie jest miliony osób takich na świecie, które się kimś inspirują, i robienie komuś dram i niszczenie komuś w ten sposób życia jest również zgodne z prawem?
Tak, jest zgodne z prawem, bo ja nikogo nie prześladuję, tylko jeżeli widzę, że ktoś robi coś nie tak, no to o tym mówię. Komentuję po prostu bieżące wydarzenia. Jest to zgodne z prawem, szanowna pani.
No chyba nie jest, prawda? Bo od wczoraj, słuchajcie,
Bo dobrze, już nawet nie będę kurwa już nic dodawał do tego, bo jeżeli ona myśli, że komentowanie jest niezgodne z prawem, to...
ja myślę, że Fitloversi to samo mają tyle po prostu, mam tyle hejtów albo wiadomości typu, no może nie będę tutaj przeklinać, że to jest chore. I to jest takie napędzanie tej skali, tej afery,
Przecież ty wczoraj zaczęłaś, to ty mnie oznaczyłaś i napisałaś, że śmiałaś się z tego, że źle mi idzie w oktagonie i ja też dostałem przecież jakieś tam ataki ze strony twoich widzów. Mogę pokazać te wiadomości. Czyli ty możesz, a ja nie mogę, tak? Okej.
żeby kogoś zniszczyć, zdeptać. Po co? Pytamy się, po co?
Pozdrawiam Zuzię.
A na TikToku same inspiracje. Dokładnie, że tak. Same inspiracje są wszędzie, więc jakby, jeżeli, rozumiem, jeżeli ktoś by to ukrywał, ale oni tego nie ukrywali, że oni się inspirują
No przecież nigdzie go kurwa nie podpisali.
kimś, więc jakby to jest taka sztuczna afera wywoływana na siłę, żeby się do kogoś po prostu p***lić. No nie, no. I jakby ja kończę ten temat. Jakie niszczenie życia? On nie odpowiada za to, że ktoś do ciebie napisze. Oczywiście, że nie, ale odpowiada za to, co robi, za to, że szuka sztucznych afer, a ma ogromne zasięgi i już nie jedną osobę tak zniszczył właśnie przez hejty i uważam, że to nie jest fajne i to nie jest fair. Szukanie na siłę komuś afer.
Panie Mateuszu, ale nikt nikomu nie p***ał pracy. Fitloversi pokazywali, że się inspirują tą parą, że robią sobie challenge i będą robić takie samo zdjęcie, które jest bardziej takie akrobatyczne.
To tak kurwa nie działa.
I wstawili tamtych i oznaczyli ich TikToka, więc jakby
Nie, po prostu z***ali tego TikToka, pobrali i tam nie było żadnej możliwości kliknięcia w profil tego twórcy. To było po prostu znak wodny, który TikTok sam wkleja, gdy pobiera z TikToka materiały.
nie rozumiem, co powinni znaleźć jeszcze może ich Twittera, Instagrama i może jakieś inne media społecznościowe, żeby wszystko oznaczyć. Oznaczyli TikToka. Sztuczne afery. Ja na tym zakończę.